Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Minecraft Rambo. Witam was wszystkich teraz oczywiście na wieży, którą obiecywałem, że skończę. No i skończyłem. Pokażę wam, jak to wygląda i przedstawię kolejne plany, co będziemy robić w dzisiejszym odcinku. Więc tak, dużo można powiedzieć, że aż tak się nie zmieniło. Wieża wygląda tak. Takie ładne zejście. Oczywiście musiałem się walnąć. Zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda ładnie. Nasz Rambo sobie zrobił ładną wieżę. Więc ona wygląda tak. Wyjdę tam wyżej. Ale wam wszyściutko pokażę. Wieża wygląda tak. Oho, ho, ho. No taka prosta. Normalna wieża. Co się zmieniło w kopalni? W kopalni nasz Rambo trochę pokopał. Tutaj sobie zrobił takie troszeczkę oświetlenie. Nie zrobiłem schodków, tylko tam taką windę wodną. Tu mam skrzyneczki na bruczek. I tutaj sobie, tu będzie pierwszy szyb, tu będzie drugi i trzeci, bo miał trzy szyby. Teraz wam tu pokażę te wszystkie statystyki. Jak widzimy, 21 krateczek na, zostało nam 21 krateczek na, no, do końca świata, można powiedzieć. No i tak to się tutaj wszystko pozmieniało niby w tej kopalni. No więc tak. Teraz w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie, można powiedzieć, farmę. Farmę, można powiedzieć, to zwierząt. Daje takie zagrodę dla zwierząt, w którym zwierzątka nam się będą tam rozmnażały i tak dalej. Będziemy musieli jeść, bo nas Rambo na razie się żywi samymi jakimiś tam roślinkami.
I zrobimy sobie chyba jeszcze studnię. Tutaj trochę pozmieniałem, tu zrobiłem tak. Tak, tak, tak. Ogólnie zaczynam się, przeniosłem się już praktycznie tym swoim całym dobytkiem do tego domku, który jest na chwilę obecną na razie. A tu zrobiłem moje wszystkie tam rzeczy takie, to więcej takie spiżarnie. Tu oczywiście szkła mi brakło. Tu będzie łóżeczko i tak dalej. Tu wyjście i myślę, że tutaj gdzieś będzie farma. Więc do farmy najpierw zrobimy sobie tą podstawę dla farmy. Ja sobie już tutaj uszykowałem troszeczkę rzeczy. A jeszcze <clears throat> furteczka. Pójdziemy sobie, myślę, że tyle płotków wystarczy. Farma nie będzie też zbyt taka duża, bo myślę, że jeżeli będzie trzeba, to potem ją sobie ładnie powiększę. A jeszcze takie kwestie organizacyjne na moim kanale. Chwilowo ostatnio tam był odcinek z Niną ostatnio z nowej serii, którą zaczęliśmy, czyli Życie jest nowelą. Podoba mi się ta seria. I jeszcze oczywiście źle tutaj zrobiłem. I jeszcze o jeden odcinek z gry Island. Niestety teraz jak nagrywamy z Niną, coś nam się zacina. O Boże. Czemu ja to postawiłem? Zacina się, ale próbujemy naprawić to. Bo mieliśmy jakieś problemy z internetem. Raz, 2, 3, 4, 5. Dobra, wystarczy. No i teraz mieliśmy problemy z internetem. Ale wszystko się naprawi. Będzie odcinek na pewno w przyszłym tygodniu. No na pewno będzie się musiał pojawić, choćby w sobotę. No niestety, co ja miałem wziąć? Aha. Miałem. Teraz będziemy, dobra, wezmę sobie wszystko. Teraz najtrudniejszy etap. Ja nie wiem, jak te zwierzęta tutaj wejdą. Musimy tutaj zwabić nasze zwierzoki. Już widzę jedną świnioka, jedną świnię tutaj zapędzimy tam te krówsko. Świnia. Uhu. Chodź. Jaka dobra świneczka. Chodź, chodź tutaj, chodź. Chodź za panem, świnioczku.
Musimy ci znaleźć partnerkę. Albo partnera, ja nie wiem, kim tam jesteś. Bo nie zajmuję się rozróżnianiem płci w tym twoim wydaniu. Oczywiście, o masz marcheweczka, o, chodź tutaj. O, No oczywiście. Chodź tu. Uhu. Chodź tutaj, o, chodź. Jaka dobra świnia, jaki dobry, chodź. Masz tutaj marcheweczkę. Nie, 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 świniok, nigdzie nie wychodzisz. Nie, nie, nie. O! Bądź se tutaj, masz tą marchewkę ci dałem. No, przydałyby mi się owieczki, nie ukrywam. Ponieważ wełna mi będzie potrzebna, do czego zobaczcie w kolejnych odcinkach. Mi się uda oczywiście zorganizować te owieczki, żeby je rozmnażać. Ale myślę, że się wszystko uda. To był teren, na którym było dużo owieczek, tylko mądry Walduś i nasz Rambo, czyli wyjdzie wszystko na to samo, a wybijał je. Tak. Chodź tutaj, krówsko. Ogólnie podoba mi się ten teksturpak. I sobie teraz na nim gram i myślę, że będę grał. Nie wiem, czy ty wejdziesz tu, krówsko, przez to. Wejdziesz? Dobra, krówsko wejdzie. Dobra. Bądźcie sobie tutaj, idziemy po kolejne zwierzoki. A raczej na poszukiwanie tych zwierzoków. Zwierzoki. Uhu. Tu już niedaleko jest pustynia, więc nie wiem, czy będą tu zwierzątka. Nasze bydełko. Jak znajdę, to wtedy do was może wrócę. O. Musiałem się przespać, żeby tutaj wszystko wróciło, bo była noc i mnie ściga. Jezus Maria. Creeper. Nawet go nie zauważyłem. No więc co tu robił Creepcio? Oczywiście będę musiał odbudować, a teraz idziemy po te krowy czy te i o, tam widzę krówsko. Jest krówsko.
Więc pójdziemy po to krówsko. Łuczek mamy. Krowino! Krowino! O, jaka dobra króweczka. Chodź, krówko, chodź, chodź. Teraz pokażę, jakby ktoś nie wiedział, jak się rozmnaża te krowy i te inne zwierzoki. Tylko zaprowadzimy tą krówsko do naszej zagrody. Chodź, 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 chodź. Dobra, krówka, chodź, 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 krówko, krówko, chodź. Właśnie klikamy na tego i na tego, oni się złączą i powstanie mała krówka. I mamy nowe osiągnięcie, ponowne zasiedlenie. No. Już kolejny raz nie możemy, ponieważ no już raz to robili, więc kolejny raz tego nie zrobimy. Znaczy się zrobił, ale po pewnym czasie. Idziemy po kości, kości, kości. Pójdziemy poszukać jakiejś świni, czy może jakiejś łowcy. Mamy już jedno krówsko, więc... Aha. Mamy jedno krówsko, więc chyba kolejnego nie będziemy potrzebować. Bo tam zanim to się wszystko rozmnoży i tak dalej. Ile tu jest tych krówsk? Cium, cium. Mamy tu... Wow, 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 wow. Krówsko to... Narzekałem, że nie ma kto. Chodź tu, krowo! U, jaskinia. Tak, tylko oczywiście. Powiem wam, że może sobie wejdziemy do tej jaskini. Tylko robimy sobie. Może miałem to, to sobie tylko nie założyłem. Tylko zrobimy sobie te tu to. Więc będziemy sobie musieli zrobić mieczyk. Dobra. Może sobie wejdziemy, zwiedzimy. Powydobywujemy rudę żelaza.
Troszeczkę tu tego jest. Oczywiście mam to wszystko w kopalni. Uuu, jakie to było małe. Nie ma co tu tamtego robić. Więc w ogóle niepotrzebnie się przygotowywałem na atak na jakieś te takie całe zwierzaki. Oczywiście mówię o tych złych zwierzakach. Co tu? No ale tutaj nie widzę żadnych tych. Oho, oho, cholewciu. O cholewciu. To może sobie pozwiedzamy. No mieliśmy robić farmę. Trafiliśmy na co? O, jesteśmy bogaci! Grzybki, grzybki, grzybki. O moi drodzy, Boże, ja się wystraszyłem. Kurde, zombiaku! Się wystraszyłem. Ile grzybków, ile grzybków, to ile grzybków, ile grzybków. Tam mamy lawę, mamy wszystko, tak. Obsydian będziemy mieli. Stryk, stryk. Więc tutaj gdzieś w pobliżu musi być, wiecie co? Czym ja myślę? Tak, o tej kopalni. Może zalejemy sobie to wodą. Ui, oczywiście tu nam coś... Czemu się nie zrobił obsydian? Czemu się nie zrobił obsydian, się pytam. Ale wy pewnie nic nie widzicie teraz. Widzicie. O, jest jeden obsydian. Stryk. O. Mamy. Mam dużo tego żelaza, więc nie potrzebuję go jeszcze więcej, ale wiadomo, nigdy, nigdy nie za dużo.
Wiecie, jaki jest Minecraft. Raz jest coś, raz nie ma. Może zwiedzanie jeszcze sobie dokończymy w kolejnych odcinkach. Poszukamy, wiecie czego. Jakoś sobie to może zaznaczę, żebym wiedział, gdzie to jest. Tutaj postawię tutaj pochodnie już. A my wracamy do szukania tych zwierzątek, bo ile to się jeszcze będzie. Nie krukówka, no. Już będziemy sobie mogli zrobić biblioteczkę, bo mam i skórę, i będę miał tam papier, bo sobie założyłem taką małą hodowlę trzciny. No, ale na razie jeszcze nic nie mam takiego. Bieda świnka, pewnie się czuje taka samotna. Poszukamy jej koleżanki. Kiedyś widziałem świnię tam. O, tam, tam, tam. Na pewno w kolejnych odcinkach będziemy sobie musieli dokończyć budowę tego domku. I na pewno będzie. Więc znalazłem świnki, miałem jeszcze lekkiego laga. Aż 3. Więc zaprowadzimy je do tamtej. Pójdziemy sobie właśnie... Chodźcie świnki, chodźcie. Pójdziemy sobie je również rozmnożymy. Znalazłem tam jeszcze troszeczkę więcej, ale nie chciałem ich brać tak dużo. No bo po co mi? Pozabijałem tam jakieś 4 te świnie. No i teraz pójdziemy sobie z tymi świniami. Chodźcie, chodźcie, świnki, rozmnożymy sobie. Będzie fajnie. Chodźcie, chodźcie, świnki. Tu mam tą trzcinę. Ruszamy do góry. Pan Creeper nam musiał to wszystko popsuć. Chodźcie, świnki, jak ładnie idą. To jest zakręt. Świnie. Chodźcie. Jedna jest, druga jest, trzecia jest. Gdzie? Świnie, chodź, chodź. Dobra. No i teraz powinno pójść gładko. Chodźcie. Jedna jest.
Gdzie te świnie polazły? No nie, no nie, no nie. Odejdź, odejdź, łobuzie. Nie. A tam tak... Kurde. Chodźcie, świnki. Och, te świnki niedobre. Chodź, ty świneczko. Wychodzimy, czy się wchodzimy, niektórzy wychodzą. Jeszcze jednej świni mi tam brakuje. Chodź, świnieczko, chodź, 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 tutaj chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Pójdziemy się przespać. Która to? Aha, ta chciała, dobra. Dobra. Więc jaką taką lekką farmę, można powiedzieć, mamy. Teraz pójdziemy się przespać. Zrobimy kolejną rzecz, którą chciałbym zrobić. Tą rzeczą jest taka zwykła, prosta jakaś studnia. Tak będę chyba sobie z tego musiał zrobić jakieś półpłytki fajne. O, 6 chyba wystarczy. No i pójdziemy sobie zrobić. Jeszcze myślę, że troszeczkę płotków się nam przyda. Więc sobie zrobię tak. No. Tyle nam wystarczy. Taką studnię sobie zrobimy gdzieś. Wow. Gdzieś tam myślę, koło tej zagrody. A może tutaj? Tylko tutaj wiecie, o co chodzi, bo ja tutaj robiłem sobie właśnie cyk, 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 cyk. Musi być na 4. Aha, nie wziąłem wody, okej. Woda musi być tu.
Dobra, podbiję uzupełnię. Tu wlałem wodę i woda musi być tu. I w ten sposób zrobi nam się nieskończona studnia. Coś się zrobiło bodajże nie tak. Jak to wszystko jakoś opanuję, to do was wrócę. Więc tak, farmę tutaj troszeczkę już powiększyłem. Są zwierzątka, oczywiście brakuje mi owieczki i tak dalej. Lecz teraz jeszcze się zajmiemy tą studnią, czyli tym, czym co chciałem zbudować. To mi będzie potrzebne, to i... Aha, dobrze. I tak, ciach, ciach. I jeszcze teraz ta studnia. Dobra. Jakoś... Kurde. Oczywiście źle. Tak, tak. Jakaś zwykła, najprościejsza studnia. Chyba że zrobimy jeszcze... Moment, moment. Nie, musimy iść jednak do domku jeszcze. Bo oczywiście coś mi zawsze musi brakować. Boże, zaraz się zabiję. <laughs> Znowu nie to, co potrzebne mi jest. Wezmę to. Musi mi starczyć. Cyk, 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 cyk. To usuniemy sobie ładnie. To też sobie usuniemy ładnie. Cyk, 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 cyk. Aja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 j. Dobra, teraz jeszcze te kamienne cegły sobie jeszcze raz zrobimy. Boże, nie czemu mi tak się wszystko myli teraz? Płotki sobie mamy zrobić.
Tak. No. Zawsze mi musi braknąć, oczywiście. Mnie ten dzisiejszy odcinek to mnie doprowadza do szału normalnie. Co ja miałem? No. Drewno. Same problemy, powiem wam, z dzisiejszym odcinkiem to nic, tylko same problemy. Dobra. Więc nie zrobię tą studnię i będziemy kończyć odcinek. W następnym odcinku może znajdę te zwierzaki jakieś, któreś. Dobra. Nie, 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 nie. Jeszcze tutaj. Tutaj. I oczywiście tak jakoś będzie wyglądała nasza studnia, tylko tutaj trochę zabuduję. No ale to już w kolejnym odcinku zobaczycie, co tam ciekawego będziemy robić razem z naszym Rambo, więc lajkujcie, subskrybujcie, mówił do was Waldi i odcinek drugi z serii Minecraft Rambo właśnie teraz się zakończy.